Jak się żyje w Danii? Kreatywnie. Zwłaszcza gdy dopadnie zmęczenie, a miejsc parkingowych w pobliżu brak. Duńska policja w Aarhus zatrzymała mężczyznę, który swe auto postanowił zostawić na torach kolejowych. Fantazja rozbudzona przez alkohol i narkotyki spowodowała paraliż lokalnej kolei, na szczęście jedynie na pół godziny. Natomiast zatrzymany bez prawa jazdy już raczej daleko nie pojedzie. Jak się żyje w Danii? Ekologicznie. No chyba że akurat sytuacja wymaga zaostrzonych środków, jak na przykład w przypadku uprawy ziemniaków. Unia Europejska zakazuje używania jednego z groźnych pestycydów, a duński rząd co roku na kilka miesięcy uchyla to rozporządzenie, decyzję swą tłumacząc niebezpieczeństwem, któremu nie można zaradzić żadnymi innymi środkami. Zabawa w kotka i myszkę trwa w kraju kartofla od dobrych 4 lat, ale już w tym roku ma trafić pod sądową lupę. Mówiłam ekologicznie? No to na dokładkę mamy nakaz wycinki połowy plantacji superekologicznych drzew paulownia. Oczywiście w ramach ochrony linii plaży, przy której ów plantacja się znajduje. Nikomu nie przeszkadza położona w jeszcze mniejszej odległości ruchliwa droga, ani osiedle domów jednorodzinnych. Natomiast 6 razy szybciej rosnące drzewa, pochłaniające znaczne ilości CO2, uznano już za zdecydowane zagrożenie. Jak się żyje w Danii? Beztrosko. Zwłaszcza gdy nad zdrowiem najmłodszych pieczę sprawuje rząd i służba zdrowia. Ten pierwszy najpierw ograniczył dostęp do leków przeciwbólowych dorosłym, po czym uczynił leki przeciwgorączkowe dla dzieci dostępnymi jedynie na receptę. A gdy ich apteczne zapasy są już na wyczerpaniu, służba zdrowia uspokaja, informując w mediach o tym, że wysokiej gorączki nie należy się bać i o wiele ważniejsze jest monitorowanie stanu ogólnego dziecka. Latać, patrzeć, obserwować. I można by pomyśleć, okej, ale to są pojedyncze przypadki, które o niczym nie świadczą. I byłaby to najprawdziwsza prawda, gdyby nie fakt, że mnożą się one co dzień na potęgę, tworząc kompletny obraz kraju absurdów, o czym już w kolejnych odcinkach.